Cześć! W tym filmie chciałabym Wam pokazać kilka propozycji na ręcznie robione kartki wielkanocne. Tym razem będą to takie dość kolorowe, rysowane ręcznie pomysły. Oczywiście, jeśli nie chce Wam się rysować, możecie wpaść na mój kanał i znaleźć filmik, który na przykład jest z wykorzystaniem bloku do scrapbookingu i raczej działamy tam na zasadzie wycinania niż kolorowania. Ale wracając tutaj do filmu, pierwszym pomysłem jest taka kwiatowa łąka. Potrzebny nam mały kawałek bloku z papieru z bloku technicznego w kolorze białym, z którego wyznaczam sobie kwadracik. Mój kwadracik będzie o wielkości 10 na 10 cm. I tak przygotowany kwadracik wycinam, a następnie będę go przyklejać na różowej kartce, tą, którą widzicie tu u góry w prawym górnym rogu. To jest kartka akurat z bloku rysunkowego, bo technicznej w takim jasnym pastelowym kolorze nie posiadałam. Ale raczej na taką podstawę kartki, na jej spód polecam zrobić właśnie z technicznego bloku, z twardej kartki. Kwadracik gotowy, teraz czas na przyklejenie go przy pomocy taśmy dwustronnej do naszego różowego papieru. Jak zawsze przyklejam w taki sposób, żeby z każdej strony białego wystawała odrobina różowego papieru spod spodu i tworzyła taką kolorystyczną rameczkę. Zaczynam szkic ołówkiem. Tworzę sobie tutaj różne kwiatki. Postanowiłam stworzyć takie margaretki, wrzosy, tulipany, a nawet same listeczki. Oczywiście nie musicie tych kwiatków odwzorowywać identycznie tak jak ja, ale jeśli chcecie, to zaczekajcie do momentu, aż pokażę Wam tutaj już poprawiony czarnym pisakiem szkic, bo teraz przy tym ołówku troszkę ciężko się rozeznać. Dlatego na początek możecie przyjrzeć się, jak robię to ołówkiem, a następnie zatrzymać sobie filmik w momencie, kiedy będzie już ten szkic pisakiem pokazany i odwzorować go, albo przynajmniej gdzieś tam się nim zainspirować na swojej kartce. Tutaj jeszcze od razu wrzuciłam ołówkiem napis świąteczny i teraz zaczynamy poprawianie pisakiem. Jeśli chodzi o napis, wykonałam go grubszym pisakiem, żeby był wyrazisty na tle tych konturów kwiatów spod spodu. A te kwiatki, które rysowałam przed chwilą ołówkiem, będą zrobione cienkopisem, żeby po prostu nie zaburzyć tego całego napisu, żeby się nie zlał z nim, żeby był widoczny.
Oczywiście kwiatuszki można zrobić dowolne, nie jest powiedziane, że muszą to być identyczne, tak jak u mnie, czy te tulipanki, czy te margaretki. Można sobie wykorzystać swoje ulubione kwiaty, takie, które umiecie rysować. Na spokojnie, nie musi to wyglądać identycznie, tak jak u mnie. I zabieramy się za kolorowanie. Ja wybrałam tutaj kolorowanie pisakami, ale oczywiście jeśli wy wolicie kredkami lub po prostu nie macie pisaków, a macie kredki, to możecie od razu zacząć kredkami. Nie jest powiedziane, że musi to być po prostu tak jak u mnie zrobione. Kolorystyka też oczywiście jest dowolna. U mnie wrzosy są fioletowe, mamy różowe tulipany, a margaretki są w trzech kolorach. Także myślę, że warto wybrać kolory, które lubi osoba obdarowywana, dla której tę kartkę właśnie wykonujecie, bo jeszcze bardziej się jej spodoba, jeśli te kolory się znajdą na kartce, albo po prostu kolory, które Wy lubicie. Nasza kartka jest gotowa, a my przechodzimy do takiego marchewkowego pomysłu. Będzie nam potrzebna biała kartka z bloku technicznego, z której wyznaczam sobie prostokąt. Tym razem to będzie prostokąt o szerokości 10 cm, a długości 14 cm i tak przygotowany przy pomocy linijki i ołówka prostokąt wycinam, a następnie będę go przyklejać na brązowej kartce z bloku technicznego, tak samo jak w przypadku poprzedniej kartki, żeby stworzyć taki akcent kolorystyczny wokół tego białego, żeby brązowy spod spodu wystawał po każdej stronie tego białego prostokąta. Oczywiście nie jest powiedziane, że musicie użyć brązowy papier. Do takich marcheweczek fajnie będzie pasował też żółty, pomarańczowy czy zielony. Marcheweczki zaczynam rysować ołówkiem. Są one rozrzucone po prostu po tej kartce w różnych kierunkach, pod różnym kątem. Nie są identycznej wielkości, nie są w identycznym rozmiarze. Właśnie fajnie, żeby były różnorodne. Dorysowuję do nich te natki marchewkowe, ich zieloną część, a następnie gotowy ołówkowy szkic poprawiam czarnym pisakiem. Tutaj wybrałam troszkę grubszy pisak, żeby te kontury były wyraziste. I na każdej marcheweczce dorysowuję takie jakby przerywane linie w poprzek, żeby upodobnić ją jeszcze do tej mojej marchewy.
Do pokolorowania wybrałam również pisaki i postanowiłam wykonać te marchewki w dwóch odcieniach pomarańczu. Jeden będzie ciemny, taki klasyczny marchewkowy, a drugi będzie nieco jaśniejszy, bo takie jaśniejsze marcheweczki również istnieją, a dodało to tutaj takiego ciekawszego akcentu. Jak widzicie, na tle robię też malutkie groszki w kolorach właśnie tych marchewek i w czerni, którą robiłam kontury. Jeśli oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja te groszki bardzo lubię. One naprawdę dodają takiego uroku, zapełniają fajnie kartkę. Na koniec czas jeszcze tylko na napis. Postanowiłam wykonać go po prostu na tej kartce, bez żadnych dodatkowych przyklejanych kartek, bez żadnych warstw. Wyznaczam sobie linijką i ołówkiem dwie linie, na których będę tworzyć napis. Na początek tworzę go ołówkiem, żeby mieć pewność, że mi się tutaj zmieści i wyjdzie tam, gdzie bym chciała. A następnie pisakiem grubszym, takim, żeby był wyraźniejszy niż te kontury marchewek, poprawiam ten wyrysowany ołówkiem napis, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Nasza kartka jest już prawie gotowa. Prezentuje się w całości dokładnie tak. Zaraz zobaczycie, jest naprawdę urocza. A my przechodzimy do kolejnego pomysłu, ale ostatniego już na dzisiaj, którym są takie kolorowe pisanki w towarzystwie jajek na twardo. Będzie nam potrzebna biała kartka z bloku technicznego, z niej również wyznaczam sobie prostokąt o wielkości 14 na 10 cm. Tak przygotowany prostokąt wycinam i będę go przyklejać do tej fioletowej kartki, którą widzicie po prawej stronie. Jest to kartka z bloku technicznego. Taką też polecam do utwardzenia całej kartki, bo jednak rysunkowa mogłaby się wyginać, miąć i nie wyglądać zbyt atrakcyjnie. Tę białą kartkę jak zawsze będę przyklejać w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina tego papieru spod spodu, w tym przypadku papieru fioletowego.
Czas teraz na narysowanie naszych jajeczek. Postanowiłam, że wyrysuję je po prostu ołówkiem, takie mniejsze i większe owale, rozrzucone różnie po tym naszym białym papierze. Jak widzicie, w jednym jajeczku już namalowałam małe kółeczko, które będzie żółtkiem. W drugim tutaj też będzie żółteczko, a pozostałe będą kolorowymi, jeszcze nie obranymi ze skorupek pisankami. Czarnym pisakiem poprawiam kontury i od razu na pisankach zaczynam wyrysowywać również kształty, różne szlaczki, które będą tworzyły tę moją pisankę. Następnie będziemy je kolorować. Postanowiłam tym razem stworzyć pisanki podobne do siebie, w zasadzie w jednym wzorze, bo tylko z paseczków. I tak nie pokolorowane, bo kolorować będziemy za chwilę, ale tak rozrysowane pisanki zaczynam kolorować. Kolorystyka oczywiście jest dowolna, ja wybrałam taką, a nie inną, ale Wy możecie wybrać każde kolory, które Wam się podobają. Te dwa jajeczka z kółeczkami w środku pozostaną białe, mają tylko żółte żółtko, jak nazwa wskazuje, bo są to jajeczka na twardo. No i jak zauważyliście, dodałam też groszki na tle w tych kolorach, w których są również pokolorowane pisanki. A napisy świąteczne postanowiłam rozrzucić w tych wolnych miejscach między moimi jajeczkami. Nasza kartka jest już prawie gotowa, więc ja powoli się z Wami będę żegnać, ale mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i zostaniecie ze mną na dłużej, zasubskrybujecie mój kanał, bo często wrzucam naprawdę fajne filmiki z propozycjami na kartki lub inne prace plastyczne dla dzieci, które możecie wykonać razem ze mną. Także gorąco Was zachęcam do wizyty na moim kanale, do zostawiania łapek w górę, komentowania moich filmów. No i co? My się słyszymy w kolejnym filmie. Do usłyszenia!